To nie jest moda, tym bardziej chwilowa. To nie jest też fanaberia czy ideologia. Weganizm to swoista rewolucja, globalny trend, masa krytyczna na rzecz empatii, szacunku i odpowiedzialności. Według badań weganek i wegan jest już w Polsce nawet milion, a w najbliższych latach będzie nas jeszcze więcej. Bo ta rewolucja dopiero się zaczyna i to jest dobra wiadomość dla świata, trochę gorsza dla patriarchatu. Dlaczego? Między innymi o tym, co feminizm ma wspólnego z weganizmem, już za chwilę opowiem w tym podcaście, a moją gościnią będzie Monika Kohut, aktywistka, weganka, feministka, obrończyni praw zwierząt.
Weganizm nie jest trudny. Weganizm niczego nam nie odbiera. Wręcz przeciwnie.
Przy mikrofonie Sylwia Spurek. Zapraszam do wysłuchania opowieści o weganizmie, który może uratować świat. Weganizm to znana od setek lat filozofia, która odrzuca jakąkolwiek przemoc ludzi wobec zwierząt. To także wybór ekologiczny, ekonomiczny, polityczny i etyczny. Bo dla weganek i wegan, których niestety wciąż brakuje w polskiej i światowej polityce, zwierzęta są istotami czującymi, doświadczającymi bólu i cierpienia. Tak jak my, ludzie. Czy mamy więc prawo traktować je inaczej, ze względu na gatunek i krzywdzić? Czy mamy prawo je wykorzystywać? Czy mamy prawo je zjadać? Żeby obalić mity na temat weganizmu, potrzebna jest rzeczowa debata. I to nie debata, która sprowadza kwestię praw zwierząt do obrony kotleta schabowego, do rozmów o kiełbasie, rosole i golonce. Tylko taka, z której dowiesz się między innymi o nafaszerowanym antybiotykami polskim mięsie, prawdopodobnie najgorszym w całej Europie. O tym, że produkcja mięsa, mleka, jaj to zagrożenie dla klimatu, bioróżnorodności i dzikiej przyrody. O tym, że państwo dopłaca z naszych pieniędzy do produkcji zwierzęcej, a potem wydaje miliardy na leczenie skutków spożywania produktów odzwierzęcych. Ale to przede wszystkim debata o zwierzętach pozaludzkich, ich krzywdzie, cierpieniu, o ich życiu i ich śmierci. Czy wiesz, że każdego roku zabijanych jest na świecie około siedemdziesiąt pięć miliardów zwierząt? O tym raczej nie usłyszysz w mediach. Przecież to tylko zwierzęta. Nic nie daje nam prawa do eksploatacji zwierząt. Nie istnieje ani humanitarne ich wykorzystywanie, ani humanitarne zabijanie. Jak można zabić humanitarnie kogoś, kto chce żyć? Zwierzęta nazywane są w zależności od ich przydatności i funkcji, jakie pełnią dla ludzi. Zwierzęta laboratoryjne, towarzyszące, cyrkowe, futerkowe, hodowlane. Generalnie ludzie traktują zwierzęta jak rzeczy, ale istnieje grupa zwierząt, które faktycznie są dla ludzi przedmiotami. Lekarka weterynarii Dorota Sumińska słusznie podkreśla: jedne kochamy, inne zjadamy.
I to pewnie o tych zjadanych przez ludzi, zwierzętach tak zwanych hodowlanych. Isaac Bashevis Singer, noblista, żydowski pisarz, powiedział: dla zwierząt wszyscy ludzie to naziści, a ich życie to wieczna Treblinka. Czy Singer przesadził? I czy uzasadnione są pełne emocji i kpin reakcje polityków za każdym razem, kiedy chce o tym rozmawiać? Gdy dwa lata temu umieściłam na Twitterze post Fundacji Viva z obrazem australijskiej artystki Jo Fredericks, pod moim postem rozpętała się burza. Obraz przedstawiał połączone łańcuchem krowy w więziennych pasiakach Auschwitz na tle zakrwawionych ścian. W swoim poście napisałam wówczas, że Jo Fredericks daje do myślenia, otwiera oczy na to, jak traktujemy zwierzęta. Sama Jo Fredericks, zapytana przez Jewish News o wzbudzające tak skrajne emocje pracę, odpowiedziała: nie jestem tą, która poniża i umniejsza cierpienie innych. Historia odnotowała horror, gdy Żydzi i inni członkowie społeczeństwa byli kiedyś uważani za gorszych ludzi. Dzisiejsze społeczeństwo wykorzystuje i pozbywa się tych, których uważamy za gorszych od nas. Zwierząt nie będących ludźmi. Stąd tytuł obrazu. Czy kiedykolwiek się nauczymy? Jestem od lat zaangażowana w walkę z antysemityzmem i ksenofobią, z dyskryminacją i przemocą wobec innych. Innych ze względu na swoją religię, pochodzenie czy orientację seksualną. Zaangażowałam się także w walkę na rzecz praw zwierząt i uważam, że musimy zacząć poważną debatę, w której nazwiemy to, co robimy współcześnie ze zwierzętami. Od lat podkreślam, choć i to spotyka się ze słowami oburzenia lub niezgody, także ze strony mojego prawno-człowieczego i feministycznego środowiska, że nie ma feminizmu bez weganizmu. A przecież prawa człowieka i prawa zwierząt to ta sama sprawa. Czy można być feministą, akceptując jednocześnie rasizm? Czy można walczyć z homofobią, popierając dyskryminację i wykluczenie osób z niepełnosprawnościami? Czy można sprzeciwiać się jednej niesprawiedliwości, akceptując inną, czy też wręcz biorąc w niej udział? Powiązanie tych problemów świetnie pokazuje cytat Alice Walker. Tak samo jak czarnych nie stworzono dla białych, a kobiet dla mężczyzn, zwierzęta istnieją dla siebie samych. Nie stworzono ich dla ludzi. Polski parlament w dwa tysiące dwudziestym roku miał szansę poprawić los zwierząt. Tak zwana piątka dla zwierząt, która powstała z inicjatywy Jarosława Kaczyńskiego, nie była idealnym projektem. Nie dotknęła nawet ułamka problemów, ale i tak w jej obronie nie stanęły murem wszystkie partie, w tym opozycyjne. Projekt Kaczyńskiego zakładający między innymi zakaz hodowli zwierząt, tak zwanych futerkowych, ograniczenie uboju rytualnego czy zakaz wykorzystywania zwierząt w cyrkach i trzymania ich na uwięzi, przepadł.
Wiem, że jest taka moda, wiem, że jest taka tendencja, szczególnie wśród ludzi młodych. Zresztą już sporo nawet dzieci wiejskich ma pełne przekonanie, że mięsko, kiełbaska, parówki to są wytwarzane w supermarketach, że nie pochodzą ze zwierząt, że, że nie pochodzą z hodowli, tylko pochodzą rzeczywiście z półki sklepowej. Również ci, którzy bardzo kochają kotki i pieski i trzymają je czasami rzeczywiście w nie najlepszych warunkach, też są przekonani, że przecież ta karma mięsna to ona pochodzi ze sklepu, a nie z uboju i cierpienia innych zwierząt. Drodzy Państwo, <clears throat> ja mam długą pamięć i duże doświadczenie, spory staż. Dzisiaj mamy erę rzeczywiście humanizacji hodowli zwierząt i ja jestem w pełni za tym. Jestem w pełni za tym, humanizujmy, ale jestem przeciwny animalizacji człowieczeństwa ludzkości.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Posłanki i Panowie Posłowie, zwracam uwagę w pierwszej kolejności, że debatę tę skonstruowano w ten sposób, że duże kluby przyznały sobie po dziesięć minut, a Konfederacji pięć minut. Najwyraźniej Izba boi się argumentacji jedynej siły, która konsekwentnie i w całości broni polskich rolników, broni polskich hodowców i broni wolności gospodarczej i broni konstytucji. Tu patrzę w lewą stronę. Tak, i zabijania zwierząt, zabijania zwierząt, które jest etyczne, które jest etycznym sposobem utrzymania się, tworzenia miejsc pracy, zarobkowania, wbrew fałszowaniu etyki chrześcijańskiej, etyki, na której zbudowana jest nasza cywilizacja, fałszowaniu którego dokonuje PiS do spółki z Lewicą i lewym skrzydłem Platformy Obywatelskiej. Gratuluję tym posłom, którzy w tym całym zamieszaniu zachowują zdrowy rozsądek. Zgłaszam wniosek w imieniu koła Konfederacja o odrzucenie tego gniota szkodliwego, antypolskiego, antywolnościowego, antyrolniczego, antyhodowlanego gniota w pierwszym czytaniu.
Ale wróćmy do faktów niewygodnych dla mięsnego lobby i grupy utrzymujących status quo polityków, jak ich nazywam meat party. A te są takie. Sektor hodowlany ma ogromny wpływ na zmiany klimatyczne, zużycie wody i na ekosystemy wodne. Jest główną przyczyną utraty bioróżnorodności. Naturalne siedliska są przekształcane na potrzeby uprawy roślin, którymi karmi się tak zwane zwierzęta hodowlane. Jedna trzecia światowej produkcji zboża, która byłaby wystarczająca, by wyżywić cztery miliardy ludzi, przeznaczana jest obecnie na cele wyżywienia tak zwanych zwierząt hodowlanych. Sektor hodowlany przyczynia się więc do pogłębienia zjawiska głodu na świecie. Z funkcjonowaniem ferm hodowli zwierząt związane są takie problemy jak antybiotykooporność, rozprzestrzenianie zoonoz, a także te dotyczące zdrowia osób zamieszkujących w ich pobliżu. Co z prawem ludzi żyjących w sąsiedztwie ferm do życia w czystym środowisku, prawem do wychowania dzieci, kiedy nie można nawet wyjść z nimi na spacer? Co z prowadzeniem działalności gospodarczej, na przykład agroturystyki, na którą wpływają, delikatnie mówiąc, uciążliwości z ferm? Kolejnym problemem jest wpływ spożywania produktów odzwierzęcych na ludzkie zdrowie.
Przetworzone mięso zostało oznaczone przez W H O jako rakotwórcze, a konsumpcja zbyt dużych ilości produktów odzwierzęcych prowadzi do otyłości i zwiększonego ryzyka chorób przewlekłych, takich jak choroby układu krążenia i cukrzyca typu dwa. Nie trzeba szukać daleko, wystarczy wspomnieć opublikowany niedawno wstrząsający raport Najwyższej Izby Kontroli. Doniesienia o, powiedzmy, doprawionym salmonellą i antybiotykami polskim mięsie pokazują, że to konsumencka codzienność. Jesz na własne ryzyko. W końcu prawa zwierząt. O warunkach, w jakich zwierzęta żyją, są hodowane, transportowane, żeby na końcu trafić do rzeźni, można mówić godzinami. Dla mnie, weganki, to oczywiście najważniejszy aspekt. Nie wiem, czy współcześnie mamy jakiś większy problem niż problem hodowli zwierząt. Nie wiem, czy jest inna gałąź gospodarki, która w tak wielkim stopniu oddziaływałaby na prawa ludzi, środowisko naturalne i prawa zwierząt. Jeśli to nie jest tematem dla polityki, to co innego może nim być? Prawa zwierząt powinny być ważnym elementem polityki publicznej w każdym nowoczesnym państwie. Moją odpowiedzią na polityczną bierność kolejnych polskich rządów i polityków wszystkich starych partii jest piątka dla branży roślinnej, która zakłada zakaz reklamy mięsa, mleka, jaj, likwidację funduszy promocji tych produktów, powołanie funduszu promocji weganizmu, wprowadzenie do przedszkoli zajęć o prawach zwierząt oraz zero procent V A T na roślinne zamienniki mięsa, mleka, jaj, tak aby etyczna żywność mogła być tania i dostępna dla wszystkich. Wegańska Europa jest możliwa, wegańska Polska też. A teraz zapraszam do rozmowy. Jest ze mną Monika Kohut, aktywistka, weganka, feministka, obrończyni praw zwierząt. Witaj Moniko, miło Cię słyszeć.
Witam, mnie również bardzo miło Cię usłyszeć. Witam również wszystkich, którzy będą mieli ochotę i okazję nas posłuchać.
Opowiadam dziś o weganizmie, o różnych jego ekologicznych i politycznych aspektach. Wielokrotnie publicznie wypowiadałam się już na temat swojej drogi do weganizmu. Ciekawa jestem, jak to było w Twoim przypadku. Dlaczego wybrałaś aktywizm i czym jest dla Ciebie weganizm?
Dla mnie osobiście hmm, weganizm to życie. Świadomość tego, że każda nasza decyzja, każde nasze działanie wpływa na los zwierząt pozaludzkich, które zniewoliliśmy i które eksploatujemy, jest myślą, która towarzyszy mi praktycznie cały czas. Dlatego mówię, że weganizm to życie. Budzę się z nią, funkcjonuję w ciągu dnia i kładę się z nią do spania. I jest nierozerwalnie związana z moją osobą. Weganizm nie jest trudny. Weganizm niczego nam nie odbiera. Wręcz przeciwnie.
Bycie aktywistą było dla mnie naturalne od momentu, kiedy postanowiłam zostać weganką. Było to dla mnie o tyle proste, że o ile bycie weganką czy weganinem polega na tym, że ta konkretna osoba nie uczestniczy w eksploatacji i w krzywdzeniu zwierząt, w momencie, kiedy decydujemy się na to, żeby zostać aktywistami, pokazujemy, że nie ma naszej zgody na to, żeby inni ludzie również krzywdzili zwierzęta. Tak? W tym momencie poszerzamy ten zakres naszego aktywizmu na próby przekonywania innych ludzi i pokazywania im prawdy, z czym wiąże się bycie nieweganką czy nieweganinem.
Mówię dziś w podcaście także o tym, że nie ma feminizmu bez weganizmu. To temat, który rozkręca karuzelę śmiechu i to nie tylko na prawicy. Tym bardziej o tym porozmawiajmy, bo wykluczające i dyskryminacyjne zachowania wobec kobiet, dzieci, osób starszych i z niepełnosprawnościami mają to samo źródło co przemoc, wykorzystywanie i obojętność na łamanie praw zwierząt. Zgodzisz się ze mną?
Feminizm jest to ruch sprawiedliwości społecznej. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy mówię, że jestem weganką, to tak naprawdę nie muszę mówić o tym, że jestem feministką, bo jest to dla mnie tożsame. Tak samo tożsame dla mnie jest to, że jeżeli mówię, że jestem feministką, to jest dla mnie naturalne, że jestem weganką. Nie mam zrozumienia naprawdę dla feministek, które uczestniczą z pełną świadomością w eksploatacji samic innych gatunków. Bardzo często pojawia się ten argument, że zwierzęta są czymś gorszym od nas. Nie, zwierzęta nie są niczym gorszym od nas. Ja bardzo staram się przy każdej okazji, kiedy tylko mam możliwość porozmawiania z ludźmi, czy w takiej formie jak teraz rozmawiamy, czyli że jest szansa, że usłyszy nas trochę większe grono osób, czy przy różnych spotkaniach, czy chociażby przy sześcianach, zawsze tą kwestię poruszać, zwłaszcza jeżeli rozmawiam z kobietami.
Wyjaśnisz, czym jest sześcian prawdy? Być może nie wszyscy nasi słuchacze i słuchaczki o tym wiedzą.
Wszędzie na całym świecie wyglądają sześciany w bardzo podobny sposób, czyli osoby, które stoją w sześcianie, trzymają w rękach lub mają zawieszone na szelkach źródła obrazu. Są to laptopy, tablety albo telewizory, tak jak mamy my tutaj w Krakowie. Puszczany jest na tych telewizorach bez dźwięku. Frag- są fragmenty filmu dokumentalnego Dominion, które pokazują prawdę, w jaki sposób traktowane są zwierzęta w hodowli.
Pokazujemy to, w jaki sposób zwierzęta są hodowane, w jaki sposób odbywa się transport do rzeźni, w jaki sposób są zabijane. Osoby, które stoją przy ścianie, trzymając telewizory, mają założone na twarzy maski, ubrane są na ciemno. Chodzi o to, że założeniem sześcianu jest to, że osoba trzymająca telewizor jest tłem dla obrazu, który pokazujemy na tym nośniku.
Dziękuję za rozmowę. Moją gościnią w tej części podcastu była Monika Kohut z krakowskiego Anonymous for the Voiceless. Jeszcze raz dziękuję.
Ja również dziękuję. Miło było Cię usłyszeć i porozmawiać chociażby tak na odległość.
Już czas na debatę. Już czas, żeby weganizm, żeby prawa zwierząt stały się sprawą polityczną, tak samo jak ochrona zdrowia, finanse publiczne czy edukacja. Kiedy w ubiegłym roku zaproponowałam nową piątkę dla zwierząt, miałam świadomość, że prowokuję, że wywołuję polityków i polityczki do tablicy. Uważam, że już czas rozmawiać o konkretnych datach, już czas na mapę drogową w kierunku świata, społeczeństwa i polityki opartej na szacunku, empatii i odpowiedzialności. Powtórzę jeszcze raz. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zakaz wykorzystywania zwierząt w cyrkach, delfinariach plus zakaz polowań, w tym wędkarstwa. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Zakaz otwierania nowych hodowli. dwa tysiące trzydziesty. Zakaz badań z wykorzystywaniem zwierząt. Rok dwa tysiące czterdziesty. Stuprocentowy zakaz hodowli zwierząt. Teraz. Ochrona zwierząt w Konstytucji. Uważasz, że to za szybko? Uważasz, że to nierealne? To zaproponuj swoje daty. Na koniec, do byłego wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza i do byłego ministra rolnictwa.
Niszczy się łatwo, szanowni państwo, ale odbudowuje dużo trudniej. Mało tego, P S L zaczęło nawet kpić z wartości, jakim hołduje polska wieś. Pod dowództwem prezesa Kosiniaka-Kamysza, który jest tu obecny, szło ramię w ramię z przedstawicielami genderowej rewolucji, która chciała zniszczyć rodzinę i neguje prawa natury. Jej członkowie na czele z panią Spurek, europoseł Spurek, uważają, że hodowla krów to ich gwałcenie, walczą o zakaz jedzenia mięsa, zabijanie ludzi uważają za prawo człowieka i prowadzą agresywną walkę z katolikami. Polski rolnik był pogardzany. Nie umiecie bronić rolników. Nie umiecie bronić rolników obrażanych przez waszych kolegów.
Pani poseł Skowrońska, ostatni raz panią ostrzegam.
Widocznie to są również poglądy P S L u.
Ostatni raz.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, Panie Ministrze.
Chciałbym pogratulować panu posłowi Krajewskiemu trafności argumentacji, bo wprawiła w taką złość pana posła sprawozdawcę z PiSu, że aż skakał na tej mównicy. Pan poseł sprawozdawca mówił dużo o historii, również naszej, ale w tych stu dwudziestu pięciu latach naszej historii, Bogu dzięki, nie rządziliśmy z jedną partią, z PiSem i nie planujemy. Pan poseł sprawozdawca też wspominał Z S L. Tak, to jest część naszej historii. Ale wy się tak na Z S L oburzacie, a z wychowanków Z S L-u korzystacie. Janusz Wojciechowski, wychowanek Z S L-u, najlepszy towar eksportowy na komisarza rolnictwa. My trochę mamy pretensje do Wojciechowskiego, bo tego, czego się nauczył w ruchu ludowym, szybko zapomniał, a dzisiaj jego mentorem jest kto? Sylwia Spurek. I chęć uczynienia z polskiej wsi skansenu. No, na to nie pozwolimy. Będziemy rozwijać polską wieś nadal. Nie pozwolimy na spełnienie jej marzeń przez komisarza Wojciechowskiego. Będziemy bronić prawa do wędkowania, prawa do schabowego, do hodowli i do normalności.
Szanowni panowie, Arthur Schopenhauer powiedział kiedyś, że każda prawda przechodzi przez trzy etapy. Najpierw jest wyśmiewana, potem zaprzeczana, a na końcu uważana za oczywistą. Dzisiaj możecie nas ignorować, ośmieszać i atakować, ale na końcu i tak wygramy. Czas na zieloną Europę, na równość, na odpowiedzialność, na weganizm. Do usłyszenia, do zobaczenia. Go vegan.